Witam Was serdecznie w nowym filmie w na moim kanale Klasyka, gdzie prezentuję swoją wielką pasję do makijażu i do historii makijażu i właśnie dzisiaj będzie bardzo historyczny film z historyczną wręcz chwilą, ponieważ nie jest to klikpajtowy tytuł. Ja naprawdę będę używać takiego starego pędzla. Ten pędzel był prawdopodobnie użyty po raz pierwszy na Waszych oczach od jakichś może 100 lat, więc naprawdę ten moment był dla mnie wyjątkowy. Posiadam cudowną perełkę w swojej kolekcji. Jest to pędzel Maxa Factora, pędzel do pudru. I wiem pewnie zastanawiacie się jakim cudem puder nakładać takim kształtem pędzla, przecież bardziej to wygląda jak jakaś zabawkowa zmiotka lub coś do czyszczenia butów, niż pędzel do makijażu. Mam go jeszcze w oryginalnym pudełeczku. I słuchajcie, ciężko jest określić jego dokładny rok. To naprawdę było wyzwanie, bo szukałam bardzo, bardzo dużo informacji. Zazwyczaj pędzle, które znajduję gdzieś w internecie, na zagranicznych stronach, katalogach, to są pędzle, gdzie jest zapisana data z lat 40-50, że ten pędzel był w tych latach używany. Natomiast bardzo często jest to pędzel z takim czerwonym paskiem i widać, że raczej jest to plastik, jest to inne tworzywo, z którego ten pędzel został stworzony, tutaj wydaje mi się, że to tworzywo, z którego, z którego jest stworzony ten pędzel, to celuloid, czyli jeden z najstarszych, m, takich sztucznych tworzyw, które były wykorzystywane w przemyśle, na przykład do tworzenia jakichś zabawek lub właśnie takich szczotek, jest to tworzywo, które mięknie w około 90 stopniach już nie jest wykorzystywane w ogóle więc wydaje mi się, że to jest właśnie takie tworzywo do tego włosie tutaj no nie, nie dam sobie ręki uciąć ale nie jestem w stanie tego włosia przypasować do jakiegokolwiek włosia naturalnego, które mam na pewno nie jest to sztuczne włosie bo jest naprawdę bardzo miękkie mimo upływu lat bardzo mięciutkie i mi bardziej to włosie przypomina włosie, włosy ludzkie, po prostu. Co nie byłoby dziwne, ponieważ Max Factor specjalizował się w perukarstwie, więc jest taka szansa. Tym bardziej, że słuchajcie tutaj logo, które widzicie. To jest pierwsze logo wykorzystywane przez Maxa Factora, i to logo było wykorzystywane w latach 20-30. Więc ja stawiałabym, że ten pędzel powstał w latach 30. -tych. I wtedy był wykorzystywany, a później po prostu się zmieniał. Został tworzony z, innych, z innego tworzywa, opakowany w nieco inne pudełko. To logo było trochę przesuwane, były też inne pudełka, więc bardzo ciężko. Niestety nie istnieją żadne katalogi, tak jak to jest teraz. Powstają jakieś reklamy, katalogi dokładnie opisane, co, kiedy, jak powstało. Nie posiadam takich, takich też nie jestem w stanie zdobyć, jeżeli kiedykolwiek. Uda mi się gdzieś wygrzebać takie informacje, to na pewno Wam tutaj wszystko sprostuje. Więc póki co to cacko, które posiadam w swojej kolekcji, udało mi się je umyć, zdezynfekować. Nie róbcie tego w domu, to nie jest łatwe, to jest bardzo stary przedmiot. Mam wprawę w obchodzeniu się z takimi starymi przedmiotami. To raz, a dwa, no też znam się na, na pędzlach i też starałam się naprawdę zrobić to jak najdelikatniej. Potrafię. Zresztą zobaczycie też, jak ten makijaż wygląda i jak się używa takiego pędzla, więc dla mnie to był niesamowity moment i cieszę się, że był on wykonany na Waszych oczach, co za chwilę będziecie mogli zobaczyć, więc zapraszam Was serdecznie do oglądania dalej. No cóż, dzisiejszy film to nie będzie taki tutorial, kropka w kropkę, jak to kiedyś było, jak wykonywano taki makijaż, jaki on był w stylu, bo już teraz możecie zobaczyć, że moje brwi są. Zdecydowanie zbyt grube jak na tamte czasy, pozwólcie, że to sobie zostawię na zupełnie inny film, taki pełen film o makijażu retro, o danych czasach, to wszystko będzie bez obaw. Dzisiaj Wam pokażę, jak wykorzystywano taki oto pędzel, bo na pierwszy rzut oka się wydaje, że jest to bardziej szczotka do butów niż do makijażu, jak napierano puder takim pędzlem, jego aplikowano, skoro ma taki dziwny kształt, już Wam wszystko tłumaczę. W tamtych czasach, powiedzmy, latach 20., 30. do 40., zdecydowana większość kosmetyków do makijażu była w formie kremowej, mokrej. To naprawdę były grube warstwy makijażu, i najpierw nakładano właśnie te wszystkie mokre produkty, a później dopiero wszystko przypudrowywano. Więc pokażę Wam, jak to mniej więcej wyglądało. Najpierw Podkład. W większości te podkłady były w sztywcie lub w tubkach, gęste pasty, które czasem nawet pękały na twarzy po przypudrowaniu. Ja użyję dzisiaj współczesnych podkładów, ale również w sztywcie, żeby oddać trochę klimat. Są to sztyfty NYX Cosmetics, mineralne tinty. Mam nadzieję, że tutaj odcień będzie chociaż trochę dobrze dobrany, ale tym się nie przejmujmy. Wtedy też te podkłady nie były idealnie dobrane, słuchajcie. Więc grubo. Aby, aby trochę przyspieszyć, użyję gąbki do makijażu. Wcześniej używano puszka albo pędzla. Takiego płaskiego pędzla. Jeszcze takiego nie posiadam, więc nie jestem w stanie Wam pokazać. Usta również pokrywano. Jest grubo, ale pewnie i tak niewystarczająco. Te podkłady już teraz nie są takie ciężkie i nie trzeba nakładać kilku milimetrów podkładu na twarz. Więc przejdę do modelowania twarzy. Użyję współczesnego kremowego bronzera z Fenty Beauty. Teraz na róż użyję takiego bardzo intensywnego odcienia, który wpada nawet lekko w fiolet, ponieważ ten zaprodukt produkt nałożę również na powieki, a później wszystko utrwale. Można użyć do tego celu albo pędzelka, albo palca. I gąbeczka. Różowe lica, to teraz ten sam róż, również na powieki. No i ostatnim mokrym produktem, zanim wszystko przypudruję, jest pomadka. Wtedy nie było tak jak teraz pomadek zastygających, płynnych, matowych itd. Były bardzo kremowe, oczywiście lubiły się rozmazywać na wszystkie strony, więc użyję po prostu współczesnej pomadki, która nie zastyga. Jest to pomadka Sephora. Odcień prawdopodobnie to jest R23. No i teraz niech dzieje się magia. Pozwólcie, że się zabezpieczę, tylko nie mam jakiejś tutaj świetnej pelerynki. Mam ręczniczek różowy, puszek. Duży puszek, jak największy Puder No i zaczynamy Współcześnie możemy to nazwać w sumie... Bakingiem Coś w tym Również I jak już mamy wszystko, dosłownie wszystko pokryte pudrem łącznie z zębami, to możemy przejść do pędzelka Nadszedł ten moment historyczny. Używam tego pędzla prawdopodobnie pierwszy raz od lat 30. Niesamowite. Okay. Sprzątamy. Po prostu sprzątamy wszystko z twarzy. Zamiatamy, porządkujemy. Widzicie co On jest nadal? Miękki. jak już utrwalony i usta są utrwalone to można nałożyć drugą warstwę wtedy usta stają się trwałe często ten proces był powtarzany, tym bardziej na ustach była nakładana druga warstwa i znowu była pudrowana wtedy usta wydawały się pełniejsze tym bardziej w kadrze wiecie, na planie zdjęciowym czy filmowym, więc tak to wyglądało jeszcze dorysuję sobie kreski, wytuszuję rzęsy i do Was wracam już w pełnym looku. No, jeszcze włosy. Ja już gotowa, mogę Wam podziękować za dzisiejszy film, bo to już wszystko. Mam nadzieję, że chociaż odrobinę mogliście się przenieść w czasie razem ze mną, oglądając to, jak kiedyś wykonywano makijaż, jak to mogło wyglądać tak przybliżeniu, jak używano kosmetyków i przyrządów do makijażu tego tutaj pięknego gagatka. To jest moja perełka w mojej kolekcji. Mam kilka jeszcze innych pędzli, ale to może kiedy indziej. Póki co zostańmy przy tym. A ten kanał się będzie jeszcze rozwijać. Filmów będzie dużo, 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 więc serdecznie Was zapraszam do subskrybowania tego kanału, do kliknięcia powiadomień, czyli dzwoneczka, aby być na bieżąco z tymi nowymi filmami. Pomóżcie mi się rozwijać, będzie mi bardzo, bardzo miło, bo jest to coś, co kocham, to jest moja ogromna pasja i to mi daje dużo teraz siły motywacji do działania, więc dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeżeli jeszcze bardziej chcecie się przenieść w czasy, te klimaty, to zapraszam Was na moją playlistę na Spotify. Linka znajdziecie w opisie pod spodem, tam ogólnie jest dużo informacji, więc zaglądajcie tam czasem do tego opisu. Zostawcie też jakiś komentarz. No i do zobaczenia w następnym filmie. Pa!